Emo, z tej strony matiszxcs, witam was w ΔV Saturn Rings, czy Rings of Saturn, no nieważne, po polsku Pierścienie Saturna. Tutaj w ogóle, jak widzicie, obecnie gra 4, widzę, że dodali licznik, ile ludzi gra naraz. I to jest takie ciekawe demo, bo od kiedy mamy nieprzyjemne rzeczy za granicą, to mamy to, że te demo jest, jak widzicie, w pełni, to jest pełna gra za darmo, tylko że jest podpisana demem, co nie? Ja w tą grę już grałem jeszcze przed nieprzyjemnymi rzeczami, tylko no nie było czasu, ani tam miejsca, żeby nią wcisnąć, no ale teraz w końcu jest. Chcę ją wam pokazać w naszym środowym demie. No w skrócie, co to za gra? To są kerbale w świecie 2D tak naprawdę. Ale dobra, przejdźmy do meritum. Oj, to się mocno demo zmieniło, od kiedy ja w nie grałem. Oprócz tego tam napisu, że jest wszystko za darmo, to dodali opcję, że tutaj można sobie suwaczkiem ustawić chyba wiek wszechświata. I też możemy sobie wylosować pierwszy statek. Jak ja pamiętam te czasy dema tego pierwszego, to tam było po prostu, że mogłeś zagrać i nie było zapisu, co nie? Tyle ile zagrałeś, tyle miałeś. No i jesteśmy w hangarze. To jest chyba stacja kosmiczna Enceladusie, jak dobrze pamiętam. Mamy na start 20 euro dolarów, albo kredytów, jak zwał, tak zwał. Mamy tu giełdę i tak dalej, ale to na razie nas nic nie obchodzi. Polećmy naszym pierwszym stateczkiem. I wyrusz do pierścieni. I tutaj na naszej tej stacji, tam mają po prostu taką wyrzutnię i nas wyrzucają w pierścienie. Jak widzicie, mamy tutaj przerwę Kellera. A dalej się nie da. Ale mamy tu przerwę Kellera, możemy tutaj sobie ustawić, jak mocno nas mają wrzucić, czy mamy swobodnie dryfować, czy nie, amunicję nam naładować i tak dalej. Tu jest dużo różnych trybów, ale na razie nas po prostu interesuje ta czysta rozgrywka. Chociaż tego to pierwszy raz widzę ten billboard. O, i znikł. O, dok zajęty. Już nam się odpalił interfejs. Interfejs jest tutaj modularny. Znaczy, może nie do końca jest modularny, jest zmienny. Można go normalnie sobie zmienić. I od tego, jak bardzo mamy uszkodzony statek, też zależy, jak tam interfejs jest wyświetlany. Tu wszystko jest fizyczne, to jest właśnie ciekawe. Mamy pierścienie Saturna. I normalnie tutaj lecimy. No, i łączymy się z pierścieniami. Automatycznie nas wyhamowuje, no bo tu jest fizyka newtonowska, jak to się mówi. Czyli Czyli normalnie nas tam w ten, jeżeli popchniemy się w jedną stronę, no to będziemy musieli wyhamować to, bo będzie nas cały czas pchało. Mamy tutaj sterowanie rozpisane, mamy tutaj transmisję wideo, tutaj na żywo. Jeżeli odpalimy główny silnik, no to powinno widać było błyski, tak samo jak jakieś statki. O, tu błysną, bo coś do nas nadlatuje. I na, nie wiem jak nazwać, sonarze. Widać. Czerwone chyba się oddalają, a niebieskie przybliżają, albo odwrotnie. Nie pamiętam, dawno nie grałem w tego dema. Mamy oczywiście tutaj też nasz magazyn. Bo ja tu ładnie jestem umieszczony, ja tu ładnie jestem umieszczony, tak. Mamy nasz magazyn. Magazyn też jest fizyczny. Można kierować strzałkami. Ale można też mniej więcej takiego autopilota też uruchomić. I jak wiecie, pierścienie Saturna składają się z lodu. I tutaj są wszędzie lodowe bryły i my je roztapiamy, rozwalamy. Tylko którym się otwierało? Czemu mi silnik zwariował? Nie wiem. Pod E? Nie, pod E to były obroty. Kurde. No, wpadliśmy w gromadę statków i do nas inni zaczynają gadać. Normalnie tutaj możemy pogadać. Mamy takie mini eventy. Tutaj też jest w ogóle nasz mechanik. Możemy mieć astrografa, stacja na Enceladusie, właśnie, czyli dobrze pamiętałem, jaki Saturn ma księżyc. Mamy tutaj też, jakie mamy tu pierwiastki w naszym magazynie, wiadomo, im lepsze, tym droższe. Możemy, jak na przykład jakiś system się uszkodzi, to wtedy po prostu to inny system ulepszamy, ale no wiadomo, najlepiej mieć wszystko porówno. Dobra, dajmy im tysiaka. Dobra, może w końcu, może potem jakiś event pozytywny się podpali. Tylko nie pamiętam, którym się otwiera kontrolem. Dobra, środkowym guzikiem myszki się otwiera to. Dobra, i bryłka teraz normalnie nam do nas wpada i tutaj mamy na monitorku pokazane, jak ona wpada do tyłu, no głównie to woda, no bo jesteśmy ledwo na skraju. Im głębiej wlecimy, tym więcej będzie. Nie pamiętam, którym było. No i się rozbiliśmy. Kurde, tak dawno nie grałem w tego, że nic nie pamiętam. A, i normalnie jak otworzymy sobie brzuch i cofniemy, to możemy wybełtać nasz urobek.
W grze też występują takie eventy na Ziemi. Eventy takie przestrzenne. Jak widzimy gdzieś niebieską taką otoczkę, to wtedy warto w tą stronę lecieć. Tutaj też chyba wtedy tak się pokazuje taka mgławica bardziej. Wtedy tam jest jakiś event. Albo jakaś fajna, specjalna lokacja, bo możemy znajdywać jakieś tam trumny, kapsuły ratunkowe, możemy też znajdywać stacje rozwalone, statki rozwalone. Tu też jest taka jakby quasi kosmiczna policja, też są tacy chuligani i tak dalej. Wiadomo, im głębiej, tym ciekawiej. No i gra jest za darmo, więc można zawsze ją zobaczyć sobie teraz. No, jakbyśmy mieli geologa, to on by nam mówił, za czym warto latać, bo można mieć normalnie załogę. Na razie jesteśmy po prostu my w tej załodze. I mamy działko środkowe jedynie. O, nic tu nie wypadło? Patrz. No i tam coś daleko. No niestety, jak strzelamy z lasera, to jest dosyć nieefektywne zbieranie. Normalnie też można oczywiście silnikiem roztopić asteroidę. No czemu nie, bo tu dalej są lodowe bryły. O, silnik nam się przegrzał. Dostaliśmy errora. Albo to ta rozmowa, którą nie przegadałem. No, bo jak mamy na przykład tutaj właśnie bryłkę, to normalnie RCS-em sobie ją topimy. I że te bryłki nawet nie wyskakują od nas. No, podgońmy ją trochę. I w tej bryłeczce mamy... Tu mamy żelazo, wodę, a W? W? Nie pamiętam, co to jest W. Nie mam pojęcia. O, jaką tu w ogóle mamy dowaloną asteroidę. No i problemy. Jak widać na mapie trochę w RCS się nam oberwało. Nie mogę nigdzie znaleźć jakiegoś tam specjalnego miejsca. I teraz jak mamy uszkodzone rzeczy, to możemy osłabić O, i wszystko inne działa, super. Kurde, urwało nam tylniego RCS-a. Słabo.
No i tak to wygląda. Włączamy J. Mamy astrologa naszego, który nie istnieje. I normalnie możemy włączyć sobie, wyznaczyć kurs. I autopilot się załącza i wrócimy zaraz. Chyba, że tam trochę się odsuniemy. O. I tu jeszcze raz. Enceladus, proszę lecieć. Dobra, no i teraz w końcu komputer działa. Odsunęliśmy się od wszystkich kamieni. I super. I normalnie tutaj widać ładnie na kamerze, jak odlatuje nasz górnik. I mamy stację. Szkoda, że żadnego eventu nie udało się znaleźć, ale może jeszcze trochę polatam, to znajdę dla was jakiś event. I mamy normalnie tutaj giełdę materiałów. Kiedyś była jeszcze animacja, że wszystko było sprzedawane, bo nie musisz sprzedawać, możesz też po prostu na giełdzie potem to wymienić. Mamy tutaj naprawy. Naprawa jest oczywiście dłuższa i nie taka super efektywna. A wymiana jest droższa i tańsza. Droższa, ale szybsza. Ale my wszystko tylko naprawimy. Tu mamy oczywiście ubezpieczenie na start tam dostajesz. Mamy tuning tutaj, czyli to, co kierowcy samochodów lubią najbardziej. Ja się na tym nie znam, bo nie gram w wyścigówki. Ale mamy wyposażenie, które jak widzicie mamy dużo różnych kategorii. I z tych kategorii zawsze mamy coś do wyboru. Mamy drony zwiadowców, mamy deski, czyli właśnie ten cały nasz wyświetlacz, nie wiem jak to nazwać, no. Możemy mieć bardziej zaawansowane, możemy nawet mieć od Eliona Muska i jego wyświetlacz. Mamy też oczywiście z Odysei Kosmicznej, Hala, możemy też latać w ogóle bez żadnego wspomagania. Pusty. Mamy też autopilotów lepszych, ładowarki, silniki, dużo. No i ten nasz statek ma tutaj dwa mocowania, środkowe, lewe i prawe. Dwa mocowania, miałem myśli, że lewe i prawe, bo środkowego nie liczyłem.
Ale też mamy giełdę statków, na której to giełdzie, jak widzicie, powoli nam tu wszystkie pokazuje, ale mamy większe statki, mniejsze, ogromne. Możemy kupić uszkodzony i go naprawić, albo od razu sprawny, więc tutaj naprawdę jest jakiś tam wybór. No i mamy też załogę. I normalnie na razie nikogo nie mamy, ale możemy zatrudnić ludzi. Geologów, mechaników, każdy inny się przyda zawsze na statku, więc warto mieć po każdym z każdego rodzaju, ale my nie o tym, bo my tutaj chcemy tylko pokazać grę. Bo to była gra dobra tak naprawdę na streamy, tylko musiał kompa ulepszyć, żeby w nią sobie pograć na streamach. A, no i jak widzicie w ogóle, te pierścienie są cały czas w ruchu. I to oznacza, że jak przylecimy do jakiejś miejscówki, to ta miejscówka będzie odlatywała po jakimś czasie, nawet jeżeli nasz kartograf ją sobie zapisze. No i jeszcze polatam popatrzeć, żeby znaleźć wam jakieś coś ciekawszego, co wiecie, to jak to się nazywa, event środowiskowy. Kurde, może tutaj na górę coś wtedy znajdę. Bo widzę, że jak bokiem lecę, to nic to nie daje. Znaczy bokiem, do przodu lecę. Może coś tutaj tak na ukos. Bo można znaleźć jakieś duże meteoryty. Nigdy nie pamiętam, kiedy jest asteroida, kiedy meteor i tak dalej. No. Bo wiadomo, jedno leci, jedno spada, a jedno leży. Jest też planetoida. Kurde, urwałem sobie przednie RCS-y, bo się zapatrzyłem. No niestety ta gra jest stworzona do, wiecie, takiego chilloutowego bycia górnikiem, co nie, a nie do takiego latania, wszystko na szybko i tak dalej. Bo ona nie wybacza, jak Kerbale, nie wybacza. O, i tak w ogóle czekam na Kerbale dwójkę. A jeżeli byście chcieli zobaczyć Kerbale jedynkę, to możecie pisać, bo akurat Kerbale jedynkę dużo już kiedyś zagrywałem. Myk. Chyba już nic nie znajdziemy. Kurde, a najgorzej, że jak grałem sobie testowo sobie w tą grę, to znalazłem kapsułę ratunkową z człowiekiem i tam dostałem do niego grube pieniądze za uratowanie gościowi życia. Znalazłem też stację ze zwłokami, bo to nie wiem, ta stacja wybuchła, kij go wie. Też znalazłem dużą asteroidę, tam planetoidę, jak zwał, tak zwał.
A teraz jak już nagrywam, to nic nie mogę znaleźć. Dobra, dobijamy do 30 minut. Ta gra właśnie wygląda w taki sposób. Trochę źle w nią gram, no bo zbyt szybko chcę to wszystko pokazać, a normalnie powinniśmy to sobie powoli polatać i tak dalej. No bo jednak to jest gra do takiego chillerowania, latania sobie w kosmosie, robienia precyzyjnych manewrów. To nie, zbierasz hajsik, potem kupujesz sobie lepsze rzeczy, żeby jeszcze szybciej zbierać. Statki kupujesz, potem odkrywasz ten kosmos. Tutaj w tej grze, z tego co pamiętam, to jeszcze są bronie na statku, więc można też zarabiać jako kosmiczny pirat, a przynajmniej powinno móc. Nie wiem, jak to tam jest. A jak sobie asteroidy tutaj rozmrażamy. No więc to może któregoś razu na streamie sobie pogramy w tą grę, jak wyjdzie, albo może nawet szybciej. No, wtedy sobie polatamy i sobie pochillujemy. Ale nie wiem, to piszcie w komentarzach, jak wy o tym sądzicie. Zachęcam oczywiście do subskrybowania, zostawienia lajka, napisania komentarzu, co sądzisz i czy byś widział to jako serię na live'y. A jak tam się obrywa niestety. Żebyście oglądali taką grę z kosmicznego górnika, no i też zachęcam was, żebyście sami sobie w nią zagrali, no bo gra jest za darmo, w pełni, jak na razie, więc czemu by nie zagrać, spróbować. Dla fanów Kerbali to można powiedzieć, że to jest taka gra, żeby sobie poczekać na Kerbale 2. O. Dobra, Elemo z tej strony był matiszxcs, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Elo.